Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tower of Hell. Będziemy dzisiaj przechodzili o tak wieżę naszym skinem. O nie, tego za bardzo nie lubię. Trzeba tu się przyblokować. Kurczę, akurat tą mapę ja sobie wbijam, nagrywam odcinek. Oni mi wstawiają mapę. To... Proszę Was, nie, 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 nie. O, tu mogłem odpocząć. No i kurczę, i spadłem. Kto tu przylazł? Kto przylazł tą mapę? Nikt nie przylazł tej mapy, bo nikt jej nie lubi. I dlaczego mamy ją lubić? Przecież my spadamy na niej bez przerwy. Mm, więc będziemy stawali tam, gdzie są bezpieczne miejsca, widzowie. Kto da mi subika, ten będzie miał farta i to przejdzie. Dobra. Zachęcam do subika, dzwoneczka, a ja przeskoczę to. O, widzieliście? Nie, nie, nie. Chopa. O, tu możemy odpocząć. Nie, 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 nie. O, tu można sobie stanąć, widzieliście? Ja wam pokazuję, jak przejść tą mapę. Tak. Jestem najwyżej. Tylko teraz, żeby nie skusić, widzowie, bo jak skuszę, to będzie przechlapane i skończę odcinek. Bo ja tego nie lubię, ruchomych bloków. To są takie ruchome bloczki. Trzeba w nich wskoczyć na odpowiedni kwadrat. Jak to zrobić? Aha, dobra, tu... Nie, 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 nie. Nie wiem, czy iść na pro. Iść na pro wersję? Ym, specjalnie z żądaniem gizmogame kropka p l nagrywam coś innego niż Jailbreak. Pojawią się trzy odcinki z, bez jailbreaka i będzie kolejny znowu jailbreak. Yy, może wam pokazać taki sposób, jak, jak się wzbić ten w jailbreaku, na przykład jak złapać prokryminalistów, tak bez w banku, jak szybko połapać ich, tak, jak zrobić tak, żeby nie mogli cię rozwalić, jak robić tak, żeby strzelać przez to i różne inne takie rzeczy. Mm, trzeba też się trochę postarać. Tak samo jak ja teraz nie umiem tam doskoczyć. Shiftlocka nie będę teraz włączał, bo robię to na hardkorową wieżę. Bez shiftlocka.
Bez shift locka dwa razy lepiej się to robi. Widzicie? A tutaj mamy miejsce wolne, postać robi tak. Nam zwalnia. Teraz możemy tak przeskoczyć. Teraz możemy tak. No i teraz nas tam wiezie. No i teraz są te ruchome bloki, których ja nie lubię. Ja nie lubię. O, tak, spadaj! Dobra, spadł. Dobra, widzowie, przepraszam, że mi tutaj coś piszą, bo to są tacy z mm, mojej grupy youtuberów, żebyś, nie są oczywiście wszyscy youtuberzy tam, tylko po prostu na tej grupie są youtuberzy i fani różni. Koloprze, bardzo dziękuję za wszystko. Dobra, ja robię cięcie i się zaraz będziemy widzieli, bo nam się to nie opłaca. Jak ja tu dojdę, to to chyba będziemy się widzieli. No dobra, no hej. Ej, poczekajcie. Coś się za... Zacięło mi się. E, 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 e. O co chodzi? Dobra, cięcia nie możemy zrobić, nawet wyłączyć nagrywania. Co się stało? Co się stało w moim O B S-ie? Zepsuło mi to odcinek, ludzie! Co to jest? Teraz ja muszę bez cięcia to robić. No panie, ja nie. Teraz bez cięcia muszę to zrobić. No jak to zrobić bez cięcia? No, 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 no. Poczekaj. Ty mi powiedz, jak to zrobić bez cięcia. No powiedz mi, powiedz mi. No jak ja mam poczekać? No nie wiem, co ja mam zrobić teraz. Poczekajcie, wyłączę te wszystkie na te... Yy, sprawdzę. Mogę? No coś się zepsuło. E, mogę, poczekajcie, jakieś połączenie od serwera jest błędne. Ja postaram się powyłączać wszystkie strony, tak żeby móc to zrobić. O, zadziałało mi, więc ja robię cięcie i zaraz się widzimy. Dobra. Jedno jest pewne. Wiem, że wieży nie zrobimy do końca. Ja chciałbym wam ten bardzo podziękować za wszystko, za oglądanie, za subskrybowanie.
I w ogóle chyba ja usunę kanał, no i usuwamy chyba kanał. No to jest nasz czas do usunięcia kanału. Odliczanie. Więc ja się z wami żegnam w ostatnim odcinku z mojego kanału. Żegnam was. Pa, pa. Ale, ale, nie, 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 zmieniła się nam mapa. Nie usuwam kanału, wy jesteście tacy, którzy się nabieracie tak szybko. Lol, normalny lol. Ej, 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 ty mnie nabrałeś? Ty mnie nabrałeś? Ja myślałem, że to nie jest ruchome. Aha. Aha. Lol. To jest ruchome. Ty, nie stój we mnie. O, dobra. Dobra, szybko przejechaliśmy sobie. Tu przechodzimy. Skoczymy. Wow, ile osób jest na niebieskim, ale to jest takie... Ej, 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 jaka podpucha. Taka podpucha, że ja się rozsypałem. No jakim cudem mogłem się rozsypać na tym? Dobra, będę tak szybko mówił teraz. Jak nie dojdę do tego piętra, to muszę tak szybko mówić. Ale to jest bardzo trudne. Tak szybko mówić. Ej, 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 ej. Szybko. Szybko, szybciej, szybciej, szybciej. No, czemu na mojej klocek akurat? Chyba mi się zmienił głos. Jak tak szybko mówię. Spróbuj tak bardzo szybko mówić. To się powinien zmienić głos na kogoś innego. Dobra. Muszę tam doskoczyć. Znowu nie doskoczyłem. Muszę teraz bardzo szybko, bardzo szybkim tempem mówić. Dobra, szybko, szybko, muszę bardzo szybkim tempem mówić i muszę bardzo szybko to zrobić, bo to jest bardzo trudne, żeby tak mówić. Spróbuj tak powiedzieć. Bardzo, na przykład inne słowo. Siemanko. Bardzo innym tym słowem mówisz, jakby. Inaczej, inny głos masz chyba. Bo ja mówię inaczej. Bardzo szybko po prostu mówię i tyle. Ile osób tam... Tak, udało mi się. W końcu. Udało mi się. Widzieliście, jak to było trzeba szybko mówić? Jak ja szybko... O nie, błagam. Tego nie lubię za bardzo. Yy, okej, okej. Nie mów, że to są te kółka. O nie. Trzeba będzie kombinacje robić. No to dobra. Pokażcie mi, jak to trzeba zrobić. Uuu, spadniesz, koleżanko. Aha. Tutaj. Biegniesz. To teraz, no tak idź. No i co? Y E, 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 e. Widzimy się, jak zrobię cięcie i se zaraz widzimy. Dobra, spadłem na sam dół. Jak to ma być fake, to żebyście wiedzieli, że to nie fake. Wow. Patrzcie, ile pięter się nam podwoiły piętra. Co to się stało? Tak, wykupiłem za robu. Ej, e, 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 e. Ja tam, aha, tego dotknąłem. Dobra. Konkurs na zero robuxów. Wygrałeś zero robuxów. Dobra, widzowie, wskakujemy tu. Okej. Moi drodzy, musimy tak przejść. Hopa, hopa, hopa. Ja chyba będę kończył już ten odcinek. Dobra, ja kończę odcinek, bo ten, nie umiem i tak przejść. Dobra. Kończę odcinek, pa pa.